Nazywam się Riven Holt i umieram. Przez laty byłem torturowany i straszony w tej placówce. Mam 42 lata. Od 17 lat przebywam tu, w tym piekle. Nie wiem, czy kiedyś stąd wyjdę. Nie wiem, czy dam radę, ale nie. To nie będzie koniec. Wyjdę i się zemszczę za to, co mi tu zrobili. Eksperymentują na mnie dzień w dzień. Z kolejnego dnia na kolejny. Nowe eksperymenty. Ciągle to samo, ci sami ludzie, ci sami doktorzy. I on. Waltz. Dorwę go. Jak tylko stąd wyjdę. Zobaczy, jak wyglądają prawdziwe tortury. Zakatuję go na śmierć. O.
Dobrze, doktorze Gamma. Czy próbka się przyjęła do organizmu pacjenta?
Tak, dokładnie przejęła się.
Czyli wszystko jest ok po wynikach.
Pozytywne, dokładnie.
No dobra, teraz tylko czekać na pana Waltza.
Postaw go tam.
Robi się.
Jak pacjent?
Wszystko przeszło pozytywnie. Wobec swoich oczekiwań.
Mam taką nadzieję. Wiecie, że się potem o tym wszystkim dowiem, tak?
Zabiję cię, śmieciu.
Tak.
<laughs> O proszę. Zaczyna gadać!
Zginiesz.
Zginę, okej. Myślałem, że...
Dobra, zaczynam pobierać krew z przemieńca.
Dobra. Słuchaj, zginiesz tu szybciej niż sobie wyobrażałem, wiesz? Przepcie mu.
O!
O kurde.
O!
Co jest?
Riven, Riven, wstawaj! Riven! Dawaj, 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 wstawaj!
Kto?
Riven!
Co?
Riven, wstawaj!
Co? O co chodzi? Kto gada?
Riven, żyjesz? Dawaj, podejdź do radia.
Ja widzę.
Kieruj się za moim głosem.
O, widzę. To jest.
Weź radio.
Halo?
O, dobra, wstajesz, dawaj, jest alarm w całym budynku, wstawaj.
To mówi.
Potem się przekonasz, wstawaj.
Nie dam rady. Tak dalej.
Nie ma czasu. Musisz się przyczołgać do następnego pomieszczenia po adrenalinę na stoliku.
Gdzie to jest?
I za drzwiami, które są dosłownie za tobą.
Czemu mi pomagasz?
Bo tak samo nienawidzę tych gnoi.
Okej, spróbuję jakoś tam dostać. Jestem tu. Gdzie mam iść dalej?
Dobra, te drzwi po prawej stronie. Widzę cię przez kamery.
Zamknięte. Jak mam je otworzyć?
Dobra, spróbuję otworzyć zdalnie.
Mhm. O, otworzyły się.
Są otwarte.
O kurde. Tu jest tyle ciał.
Przemieńce wyszli. Drzwi po twojej lewej.
Kurde.
Czekaj, otworzę je zdalnie.
Mhm.
Masz otwarte.
Gdzie jest to?
Na stoliku po lewej. Na papierach. Tak.
O! O O Jezu. Boże, cholera. Gdzie ja jestem?
Lepiej się czujesz, co?
Nadal nie jest najlepiej, ale to już... O, jakoś mnie pobudziło. Jest znacząco lepiej.
Dobra, wychodź z tego pomieszczenia.
Gdzie mam iść?
Wyjdź z tego pomieszczenia i w lewo.
Okej. Kurde. Nie mogę. Nie mam tyle siły. Jakim cudem on to... To była ta osoba. Widziałem ją. Była w tej sali. Zabiła go w tych wszystkich. Drzwi się otworzyły? Zamknięte.
Już ci otwieram zdalnie.
Okej, dzięki.
Otwarte.
Nadal nie wiem, czemu mi pomagasz, ale wyjaśnimy sobie to, jak wyjdę stąd. Gdzie dalej?
Przód. Czekaj, otworzyć.
Otwórz drzwi.
Nie mogę, nie mam jakich otworzyć, nie mogę.
Spróbuj, poczekam. O.
Otwarte.
Jo. Cholera, co to jest za miejsce?
To tak zwana przechowywalnia. Czekaj, muszę je otworzyć.
Do czego biegnie? Gdzie mam iść? Do wyjścia czy gdzie idziemy?
Do wyjścia. Prosto do wyjścia.
Otworzyło się. Dobra.
Okej. Mam kolejne drzwi.
Dobra, chwilka, bo jakiś ciężki kot jest.
Mhm.
Dobra, po prawo.
Okej.
Muszę się ostrzec, bo właśnie jak otworzę te drzwi, spowoduje, że te przemieńce wyjdą.
O, co jest? Co to jest?
Otworzą się.
Co to jest? Za gówno. Pierdziele. Czekaj, co ty powiedziałeś?
Jak otworzę następne drzwi, klatka też się otworzy.
Co to są za gówna? To na pewno, przecież to mnie pożre w całości, jak ja stąd wyjdę.
Są nieudane eksperymenty.
Nieudane eksperymenty. O co z tym chodzi? Jakie nieudane eksperymenty?
To są nieudane eksperymenty, które cały czas wypuszczają na miasto. Te są akurat słabsze, bo to jest światło UV, które je spowalnia, może nawet je zabić.
Dobra, jak to wyjdzie, ile mam czasu na ucieczkę?
Około 30 sekund.
Jeszcze raz? Przerywa nam coś.
Około 30 sekund.
Dobra. Co się stanie, jak wezmę sobie tę klamkę?
Nic szczególnego.
Wyrwałem to. Tym chyba powinienem dać radę w razie co coś im zrobić. Oh.
Może ci się uda. Lecz powątpiewam. Dobra.
Daj mi instrukcję, gdzie mam biec.
Jesteś gotowy? Prosto i w prawo.
Prosto w prawo, tak?
Tak.
A następnie?
Następnie będę cię informować.
Jak szybkie są te bestie.
Dość szybkie, ale tutaj będą wolniejsze.
Ach, mam dość tego pierdzielenia.
Na piechotę nie uciekniesz na pewno.
Otwieraj. Powiedz, odlicz. O kurde.
Biegiem, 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 biegiem.
O!
Otwarte są wszystko.
Dobra, szybko.
Riven, nie dasz rady uciec, musisz stoczyć walkę. Ja w tym czasie odkoduję te drzwi.
Na pewno, dobra. O, co badziewie jedne. Kintyście.
Dobra, to było ciekawe na pewno. Masz odkodowane drzwi. Uciekaj, uciekaj. Drzwi masz odkodowane.
To. Już biegnę.
Jak to zrobiłeś?
No, normalnie zatukłem ich. Co mam zrobić? Gdzie teraz?
Otwórz te drzwi.
Dobra, masz otwarte, masz otwarte.
Szybko. O kurde. I tu jest ich więcej.
One są przygotowane do transportu.
Są w klatkach. Jak transportu? To są te mocniejsze?
To są te, one też będą słabsze.
O! Otwieraj drzwi szybko!
One są do miasta. To
O! O!
współczuję ci, Riven. Powodzenia.
O! Ścierwo walone. Wywalaj stąd. O.
Jakim cudem ty to zrobiłeś?
Tak. O, to przez te eksperymenty.
Dobra, drzwi są otwarte, uciekaj.
Nie wstawaj. Gdzie mam biec? Gdzie biec?
Cały czas prosto.
To jest wyjście?
Do tej bramy, do tej bramy, do tej bramy, to jest wyjście, to jest wyjście. Nie mogę jej otworzyć.
O, w końcu. Czy wolność? Gdzie mam iść?
W stronę morza, w stronę morza. Wybiegnij za bramę i w stronę morza musisz biec.
Gdzie jest brama?
Biegnij cały czas cementem, cały czas cementem biegnij. Prosto, cały czas prosto.
Okej. Dopłynąłem na jakieś miejsce, nie wiem gdzie jestem.
Dobra, Riven, musisz przeżyć parę godzin, potem spotkamy się na kościele.
W jakim kościele?
Potem dostaniesz dokładną lokalizację.
Czego mam się spodziewać w mieście?
Hordy zombie, zwykłych zombie, w nocy tych przemieńców, co tam były. Wszystko ci wytłumaczę na miejscu.
To wszystko przez Waltza? To on Kurde.
Dokładnie.
Napatoczyłem się na dwójkę jakichś ludzi. Mają jakiegoś typa. Dobra, poradzę sobie. Bez odbioru. Będę na tym kościele.
Dobra.
O kurde. Chyba potrzebuję pomocy. Okej, muszę zebrać sojuszników. Może mi się on przydać. Mniej więcej się zregenerowałem. Nie powinienem już odczuwać takiego bólu. Okej, zajdę jednego od tyłu. Powinienem dać radę.
Zostawcie mnie. Nic nie zrobiłem. Nic nie zrobiłem.
No chodź, pokaż, co umiesz. Dawaj. O.
Kim ty jesteś?
Dobij to gówno, a nie patrzysz i się... Co to są za ludzie?
Ty kim jesteś? Skąd ty się tu wziąłeś?
Nieważne. Ciesz się, że żyjesz.
Jak cię ważne? Skąd się tu wziąłeś?
Przypłynąłem, a co miałem zrobić? Przypłynąłem, co miałem zrobić? Ciężka sytuacja.
Jak przypłynąłeś?
A chcesz skończyć tak jak oni?
Dobra, nie. Dobra. <laughs> Może się zakolegujmy, co?
Co to są za ludzie?
Renegaci.
Co to znaczy?
No, jest jakiś popieprzony naukowiec i to są jego ludzie.
To?
Popieprzony naukowiec, chyba Waltz się zwie, czy jakoś tak.
To są jego ludzie?
Tak, to są jego ludzie.
O kurde.
Są różne stopnie tych ludzi, to chyba są najsłabsi. Nie miałem żadnej broni przy sobie, więc wzięli mnie za...
O kurde, o, jeszcze nie jest wszystko dobrze, ale dobra. Nie wiem, co mam tu robić. Jestem dopiero co... Dobra, powiem wprost. 18 lat nie widziałem światła dziennego i nie wiem, co aktualnie dzieje się na świecie.
No.
Skoro ty jesteś, jak widzę, zaopatrzony w dobre rzeczy, to wiesz, jak sobie tu poradzić. Pomogłem ci przeżyć, to ty pomóż mi znaczy pomogłem ci nie umrzeć, to ty mi pomóż teraz jakoś przeżyć.
No, ja jestem... No dobra, no to... Jest nieopodal takie miejsce, tam jakbyśmy pokonali paru zombiaków i no przywrócili zasilanie, to byłoby bezpiecznie na noc.
Dobra, wezmę sobie tylko ubrania z jednego. No to powinno być okej, możemy iść.
Dobra, to chodź tam. Tam jest wejście do góry.
Tamtym?
Tak.
Okej, okej. Kim ty jesteś tutaj? Co ty pełnisz za rolę?
Ja jestem pielgrzymem, nie wiem, czy wiesz, o co chodzi.
Nie, nie wiem, wytłumacz.
No to jest, ja się poruszam po całym Los Santos, donoszę jakieś, nie wiem, leki i listy, jakieś rzeczy, co do rodziny, która jest, nie wiem, po drugiej stronie miasta, jest to dość niebezpieczne, więc... No.
Jak masz na imię?
Aż.
Riven.
Raven, miło poznać.
No również, ale... Musimy teraz jakoś przeżyć. Mówisz, że jest więcej ocalonych ludzi, tak?
No, w mieście zostało trochę ludzi jeszcze, ale no to jest mała garstka w porównaniu do tego, co było kiedyś.
Słyszałeś coś o jakimś opuszczonym kościele? Opuszczonym kościele?
No i jest jeden taki w mieście.
Wiesz, jak do niego dotrzeć? Ile mamy do przejścia oko na oko?
No, to praktycznie całe miasto, jeśli chodzi tu. Odtąd.
Dużo się zmieniło? Oprócz tego, że jest apokalipsa?
O, bardzo dużo. Bardzo dużo. Wejdziemy do góry, to wszystko zobaczysz.
No dobra.
Okej, strefa. Jaka to jest tu? Obok rafinerii?
Tutaj to jest pusto ogólnie.
Pierdzie, taka mgła jest codziennie?
Prawie codziennie.
Przez co to jest spowodowane? Normalnie tak chyba się nie dzieje.
Kiedyś wypuścili jakieś chemikalia w miasto i tak się stało już. Chyba manipulują może w jakiś sposób.
Ani żywej duszy. Ale ten teren nie wygląda jakoś mocno zniszczony oprócz tych drzew.
Zaraz przejdziemy tam w dal, to zobaczysz, co się dzieje w mieście.
Dużo tego gówna chodzi po ulicy?
Bardzo dużo, no tu jest akurat jakoś pusto, aż dziwnie. Może poszły w jakieś miejsce, gdzie jest dużo ocalałych, zobaczyło ich.
Okej. Na pewno... Cześć, coś o przemieńcach?
W Przemieńcach? Jedynie w nocy, ale w nocy to się nie wychodzi na miasto.
Okej. Zabiłeś kiedyś jednego?
<laughs> Nie ma opcji. Jak zobaczyłem jednego, to tylko zacząłem uciekać po budynkach i wszystko. Na szczęście go zgubiłem.
Jak to nie ma opcji, to... Nie da się tego zabić?
Ale żaden żywy człowiek jeszcze tego nie zabił. No, to jest 4 razy szybszy od człowieka, skacze na 2 metry.
Okej. Ten ma wyjęte żebra tak na zewnątrz?
Tak. To jest przerażające. To kiedyś zobaczyłem, jak szedłem w nocy, to chyba nigdy tak szybko nie biegłem.
No, dobra, zaufam ci, ale... W sumie co mi szkoda. Zabiłem takich 8, jak uciekałem z pewnego miejsca. Nie wydawali się jacyś trudni, choć przez to, co robił mi Waltz.
8?
Ja nie wiem, co jest ze mną nie tak i muszę się do niego dostać. Wiem, że z twoich słów wynika, że Waltz jest głową tego wszystkiego i to przez niego, ale muszę się do niego dostać, muszę go dorwać. Nie wiem, co ze mną zrobił, ale wystarczyły 3 minuty, żebym pozbawił życia 10 takich przemieńców. Po prostu ruszyłem na nich, a ci latali po ścianach jak powaleni.
Ja pierdzielę. Jesteś jakąś maszyną, człowieku.
Nie wiem, nie no, masz... O kurde, są zarażeni.
Co? No mówiłem, ich tu trochę chodzi. Tu jest akurat spokojniej, bo jak ludzie uciekali, to głównie gdzieś po obrzeża za miasto do Sandy, czy Paleto, czy Grapeseed.
Nie sprawiają wielkiego zagrożenia, są łatwi w pacyfikacji, te?
Tak, bardzo. Tu nie wiem.
Zdarzają się jakieś różne odłamy tego gówna?
Raz. Niektórzy czasem są szybsi, a niektórzy tak jak ten jeden.
Kto to przejechał na tym motocyklu?
Nie wiem, dużo takich osób jeździ. Możliwe, że jakiś renegat.
Renegat. Ci renegaci patrolują teren, jak cię dorwali?
Oni trochę patrolują.
O, ja szedłem, bo miałem tam zlecenie, ale jak doszedłem w miejsce, gdzie było zlecenie, to zobaczyłem tylko mnóstwo ciał i zombiaka, którego zabiłem, i wracając, no to patrol renegatów mnie zgarnął.
Okej. Muszę sobie skombinować coś lepszego do walki, bo aktualnie korzystam z wyrwanej klamki.
No, coś powinienem mieć w plecaku, tylko musimy się pozbyć tej grupki.
To do roboty. Okej. Wstępnie prosto. <clears throat> Oj.
Tak, no mówię, ci są dość prości do zabicia.
Dawaj. Okej. Aha, aha. Widzę, że nawet... Kurczę, ci wyglądają naprawdę jak zwykli ludzie, tylko... Mają... <laughs>
Gdzieniegdzie są pokrwawieni, no i są żądzy krwi.
No.
Dobra, ja bym poszedł tu gdzieś w lewo, bo tutaj będzie dużo na głównej ulicy ich.
Tak, chodźmy gdzieś. Nie ma sensu cię z nimi bić. Im więcej ich wybijemy, tym więcej przyjdzie.
Tak, dobra, to chodź tu gdzieś na rok, to ja ci dam coś, bo powinienem coś mieć.
Dobra, to dawaj tu za ten... Wdrapmy się tutaj.
Dobra, to jest dobry pomysł, no. Czekaj, podsadzę cię.
Opa. Dobra, dawaj tu może być lepiej.
Tak, tu jest parking zamknięty.
Będzie okej.
Nie powinni tu wleźć.
O, no i pięknie.
Dobra, chodź, czekaj, chodź do mnie.
Kurde, w sumie taka bezpieczna strefa z tego można byłoby zrobić.
Powinienem mieć tutaj taką samorobioną... O, jest samorobiona siekiera, czekaj.
Pokaż. O.
Proszę bardzo.
Kurde. Dzięki. Ole topór. Dobra, to już jest lepsze niż tamto gówno.
Znalazłem jakiś kamień, naostrzyłem go i jakiś trzenie wziąłem.
Wyrzucę to tutaj.
Możemy się też po drodze przejść jeszcze do wioski, zanim pójdziemy.
Wioski?
Tak, to są...
Tworzycie jakieś wioski?
Tak, wioski, są bazary, gdzie można kupywać za jakiś złom rzeczy, cenne po prostu przedmioty do przeżycia.
Okej, nie chcę od razu uciekać, ale moim celem jest dotrzeć do tego kościoła, który pytałem, więc... Dzięki za broń, ale nie wiem, czy zatrzymam się w tej wiosce.
Okej.
Mogę pomóc w czymś, ale szukam sojuszników, a na razie muszę skontaktować się z osobą, która pomogła mi uciec z tamtego miejsca. Słyszałeś o Humane Labsie?
Human Labsie? No, słyszałem, że został zamknięty z 20 lat temu.
No, zamknięty na pewno. Ty, a nie przyda wam się to na mięso?
To one są zainfekowane, mięso jest nie do spożycia.
A.
Musiały się kiedyś, no po prostu powdychały, ale nie są przemieńcami, no bo jest ciężko ze zwierzętami, bo inne komórki niż ludzkie.
No ta. O kurde, tu co za drzewo?
No tak wygląda miasto, jest porośnięte, nie wiem, trawą, drzewami, wszystkim.
A ta wioska daleko?
Budynki niektóre, no trochę jest, nie wiem, czy wiesz, gdzie jest komenda Mission Row.
Wiem.
No to przy tym jest taki bazar z wioską.
Co robiłeś przed apokalipsą?
Przed apokalipsą byłem żołnierzem.
Żołnierzem. No.
W Navy służyłem.
Dwa osobne światy.
No a ty? Co robiłeś przed tym, jak coś się stało?
Mordowałem polityków.
A, przyjemnie, to ja takich łapałem jak ty.
No. Tam uchwyciło się raz zamordować gubernatora, ale jak już chciałem premiera, to mnie złapali. Potem wylądowałem do Alcatraz, a trzeciego dnia wywieźli mnie do Humane Labsa.
Czekaj, mówisz, jak się nazywasz? Jeszcze raz?
Riven Holt.
To chyba cię kojarzę. Było tobie głośno, wiesz, kolego?
O, ciężko nie kojarzyć. O, ale to co robiłem przyda się aktualnie. Umiejętność korzystania z broni, nie wiem czy jeszcze macie broń palną, ale...
O, broń palna to głównie renegaci, to zwykli ludzie jak my to niezbyt.
To czemu tamci mieli maczety?
O, to są takie stopnie, oni mają hierarchię u siebie i jedni mają broń białą, jedni mają broń palną, motory i wszystko. To wszystko zależy od stopnia, w jakim są.
Okej. Są jakieś miejsca, w których ci zarażeni są w dużych grupach? Gdzie jest ich najwięcej, żebyśmy unikali takich miejsc?
Środek miasta najlepiej omijać szerokim łukiem, tak samo jak tamten twój jakiś, no. Więc najlepiej iść tu teraz prosto, nie iść w lewo do środka miasta, bo to się może źle skończyć.
Za nami, czekaj. Dobra.
Dobra.
To siekiera jest dobra. Jeden strzał i chłop leży na ziemi. A tu jest...
No właśnie też.
Ja pierdzielę.
O!
Wow. Auta porozwalane i ja pierdzielę.
On skoczył.
Co on narobił?
No ludzie próbowali uciekać, ale jak się horda na jedno auto zleciało, to od razu szyba rozbita i zjadali wszystkich w środku.
Pojazdy jakieś zostały do użytku?
Głównie jakieś totalnie pordzewiałe z jakimiś kolcami i pancerzem na sobie. Żadnych zwykłych już auto nie ma, ani motorów.
No dobra. Idźmy w kierunku tej wioski.
Jasne.